Witam, tu SrebrnyBulion. Jest to mój trzeci zakup srebrnych monet. Przyszło do mnie dzisiaj właśnie trzy, trzy sztuki monet premium. Pierwsza z nich jest to jednouncjowa żyrafa. Pierwsza z serii World's Wildlife. Jest ona bita przez prywatną mennicę dla rządu kongijskiego. Jest pełnoprawnym środkiem płatniczym. Jak widzimy tutaj godło. Godło Konga. Monetka z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Mówiłem, jedna uncja. I do tej monety miałem obawy największe, ponieważ na stronie sprzedawcy było napisane, że moneta może posiadać drobne, drobne rysy. Lecz, yy, lecz te rysy nie wpływają na jakby jej charakter menniczy. Tak było to określone. I kupiłem dlatego jedno, bo yy, mam taką zasadę, przyjąłem od innych właśnie zbieraczy, żeby dublować. Dublować albo dwie, trzy sztuki po prostu egzemplarzu każdego, który będę kupował, będę chciał mieć w swojej kolekcji. Ale z racji tego, że tu już było ostrzeżenie i tak z ciekawości chciałem zobaczyć, jak ta monetka przyjdzie, jak ona będzie wyglądała i co będzie właśnie z tymi rysami, jak to ma wyglądać. Jak tu widzimy ślady, ja za chwilę już wyciągnę ją z kapsla, zobaczymy ją bez. Już oglądałem ją przed nagraniem, bo ciekawość była duża. O kurczę. I jak widzimy, jest zrobiona w pełnym lustrze, ale nie wiem, napiszcie mi może, czy mi się może, czy wydaje mi się, ale przynajmniej ja uważam, że tu jakość tego lustra jest słaba. Widzicie teraz tutaj takie kropki, nie kropki. Tu przy żyrafie, nad drzewami. Nie wiem, czy to się tworzy już. Milk spot. Nie dotykałem jej gołymi dłońmi. Także na pewno ja nie wypalcowałem jej. Obejrzałem tak całą, tu już z tyłu. Ale też te lustro jest... No nie wiem, nie wydaje mi się, żeby było jakieś mega, mega jakości. Napiszcie proszę, czy też taką monetę już kupiliście, macie w swojej kolekcji, jak to jest z tym. Ja się dopiero uczę. Też oglądam dużo filmików innych, innych zbieraczy.
Także nie wiem, ale dla przykładu jak mam leoparda, to ten leopard ma całkiem inne lustro. Tak jak no tu widać bardzo dobrze, że to lusterko nie jest idealne wcale. Tak jeżeli my na to patrzymy, fajnie wygląda, ładnie, ale jak już bliżej, no to kurczę, szału nie ma. Chyba dobrze, że kupiłem tylko jedną sztukę. Zapłaciłem za nią sto dwadzieścia pięć złotych. Od razu mówię. Uważam, że teraz przy tej cenie monet to chyba tylko premium należy kupować, a na bulion zwykły niestety trzeba poczekać. No ale zobaczymy. Ją zamykamy. Monetka sama w sobie. No kapsel jeszcze jest widać, że też ma jakieś zarysowania. Nie jest on idealny. Kongijska moneta. Fajnie, że dołącza yy, kolejna z kolejnego państwa. Też jestem ciekaw, jak się kształtuje pochodzenie monet do ich późniejszego wzrostu. Napiszcie mi proszę, jak to jest, czy właśnie australijskie monety, brytyjskie mają te największe tendencje do tego, aby ich wartość rosła, czy afrykańskie też podobnie. Tu nakład jest trzydzieści tysięcy, ale wiadomo, że nakład jest w dużym stopniu wyznacznikiem tego i też zainteresowanie oczywiście daną monetą, ale czy pochodzenie? Jeżeli ona ma trzydzieści tysięcy nakładu, czy brytyjska moneta podobnej serii, załóżmy zwierzęta, czy australijskiej, brytyjskiej, czy jej wartość będzie kształtować się podobnie, czy może kształtować się podobnie, czy to jest mocno uzależnione od kraju pochodzenia? Bo w sumie to mnie ciekawi. No zobaczymy też czasem. Tu jest druga, która też nie jest właśnie ani z Wielkiej Brytanii, ani z Australii. Są tu giganci epoki lodowcowej, dobrze znani. Ta moneta została wypuszczona w fajnym nakładzie piętnastu tysięcy sztuk, czyli o połowę mniejszym niż, niż żyrafa. Jest drugą monetą z serii, jak widzimy tutaj zaznaczone fajnie. Niestety pierwszej nie mam. No ale ciężko wejść w jakieś serie od początku. Dużo serii fajnych jest, już po prostu trwa i chcę po prostu je też kupować. Ale zgadzam się z tym, że warto jest kupować, zaczynać od pierwszej serii monety. Tak jak tą żyrafę, dalsze też będę chciał. Jej pewnie nie będę dublował, bo tak jak mówię, troszeczkę jestem może nie zawiedziony jej stanem, ale no nie zachęca mnie, żeby kupować kolejne.
Jest to jeleń olbrzymi z gigantów epoki lodowcowej. Jest to moneta z Republiki Ghany, czyli kolejny afrykański kraj. Emitentem tej monety, mennicą, która ją biła, jest niemiecka. Niemiecka mennica. Nie powiem jej nazwy, bo jest zbyt trudna do wymówienia, także nie będę tutaj się produkował. Widzimy herb na awersie, herb Ghany. Zaraz porównam też te lusterko. To jest fajny taki kapsel, całkiem inny. Nie wiem, przychodziły mi te gładkie boki w każdym. O, monety przyszły w kapslach. Też duży plus. Ładna moneta, podoba mi się. Też lusterko na środku. Takie zmrożone motywy i zobaczymy, dobierzmy się. O, fajnie skrzeczy. Spasowany. I teraz zobaczmy, porównajmy. No i wydaje mi się, że na tej monecie to lusterko jest dużo. Dużo ładniejsze, dużo dokładniejsze. Nie wiem, powiecie, jakie jest wasze zdanie. No ale rzeczywiście ta moneta już według mnie ma dużo, dużo lepszą jakość od żyrafy. Tak samo z tyłu. No dla mnie tu jest to lusterko dużo bardziej czyste, wyraźne. Nie ma takich jakby zanieczyszczeń na sobie. Tu do monety nie mogę mieć żadnych zarzutów. Ładnie wygląda. Ładnie prezentuje się ten herb Republiki Ghany. pięć cedisów. Tak wiem, też to jest jedna uncja, bo nie powiedziałem tego na wstępie. Jedna uncja, chociaż no, kto ogląda, to na pewno praktycznie każdy tą monetę zda. Jedna uncja, cztery dziewiątki, druga z serii monet. Tak jak mówiłem wcześniej, nakład jest fajnie, bez piętnastu tysięcy. Ja jestem za tym, że właśnie płacić z jak najmniejszym nakładem. Według mnie piętnaście, dwadzieścia są to fajne tysięcy, są to fajne nakłady, które powinny zapewnić w miarę szybkie upłynnienie monety, tak aby ta cena później rosła, żeby można było ją za pewien okres sprzedać zyskiem. Ją kupiłem za sto pięćdziesiąt złotych, czyli dosyć dużo, ale w związku z tym, że to jest nakład piętnastu tysięcy, postanowiłem, że jeszcze jest to granica dla mnie do osiągnięcia. No bo to już jest duże premium.
Jest tu, no tak pięćdziesiąt procent można tak powiedzieć. Może w sumie mniej niż pięćdziesiąt procent. Ale dzięki temu fajnemu nakładowi piętnastu tysięcy sztuk. Chciałbym jeszcze ją zdublować. Od razu już zrobię spoiler mały, że czekam na trzecią monetę z tej serii. Ją kupiłem już w większej ilości egzemplarzy. Ale to zobaczycie na kolejnym materiale, gdy do mnie dotrze. Czekam na nią. Myślę, że za jakiś tydzień powinna dotrzeć. No zobaczcie, tu to lusterko. Tu nie ma co nadporównywać już. Nie będę ich wyciągał. Możemy przewinąć filmik do tyłu, żeby zobaczyć. Ale nie, jakość jest jednak o wiele, wiele lepsza niż żyrafa. Czyli to jednak ostrzeżenie producenta, że może mieć jakieś defekty, było. No tu ciężko porównywać, bo mówię, ten kapsel jest jeszcze, to nie ma sensu. Tak porównywać, bo ten kapsel jest troszeczkę porysowany, ale sama moneta też nie była niestety idealna. Średnica ich trzydzieści osiem przecinek sześć, to jest o tych obu monet. I żyrafy, i olbrzymiego jelenia. trzydzieści osiem przecinek sześć milimetra. Czyli dołącza Kongo, Ghana do kolekcji. Fajnie, bo chcę mieć jak najwięcej z największej ilości państw wymięte monety mieć w kolekcji, żeby po prostu dla ciekawości i różnorodności mieć w kolekcji różne. A tutaj jest trzecia moneta, ostatnia z tego zakupu. Jest to trzecia sztuka u mnie sumatrzańskiego tygrysa. Trzy dziewiątki, jedna uncja. Ale ta moneta naprawdę mi się bardzo podoba. Jest trzecią. Ją kupiłem jeszcze teraz za sto dwadzieścia dziewięć złotych. Już jest sto trzydzieści pięć u dealerów od jakiegoś czasu. Także jej cena też pewnie będzie rosła. Bo z tego, co widziałem na innych filmikach, jest nią spore zainteresowanie, podoba się. Mimo że zwierząt jest mnóstwo, bo faktycznie tak jak patrzę, to jest większość tematyki w monetach to jest, są zwierzęta. Ale tam efekt zmrożenia monety naprawdę mi się podoba. Bardzo ładnie wygląda monetka. Jej nakład, mam nadzieję, że nie oszukam, chyba dwadzieścia pięć tysięcy. Nie mam teraz pod ręką włączone, ja te nakłady się mylą, ale bodajże dwadzieścia pięć tysięcy, trzydzieści, dwadzieścia pięć. Nie jest taki wielki, ale też nie jest taki mały, jak na przykład jak Gigantów Epoki, tak? Gdzie jest piętnaście tysięcy, to jest bardzo według mnie fajny nakład.
Czekam jeszcze od razu powiem na trzy przesyłki monet, jedna dotrze niebawem, a o dwóch kolejnych za chwilę nagram drugi materiał, bo to jest, yy, że tak powiem, problematyczna kwestia i chciałbym, żebyście mi też pomogli, swoje opisali na ten temat, który powiem, yy, doświadczenia, bo ja dopiero zaczynam się bawić w zbieranie, kolekcjonowanie, chociaż nie powiem, że sprawi mi to wielką przyjemność i daje dużo radości. Bo naprawdę monetki cieszą oko. Jeżeli ten stack rośnie, teraz to te trzy uncje chociaż, ale on się rozwija, ciągle rośnie. Czekam na kolejne. W sumie sporo tych uncji będzie. To naprawdę miło jest te monety po prostu poglądać, popatrzeć, aż czasem mam nadzieję na nich zarobić, albo przynajmniej zachować wartość, uciec z tej inflacji trochę. Też chciałbym z góry od razu podziękować za subskrypcję, za łapy w górę, komentarze, bo naprawdę jest fajny odzew kanału, nie spodziewałem się. Coraz więcej osób przybywa, śledzi moje materiały, ogląda, lajkuje, pisze i bardzo pozytywne są to komentarze. Także jestem bardzo yy, zadowolony jestem bardzo po prostu z tego. Mimo że te materiały nie są jakichś wielkich lotów, nie ma w nich merytoryki takiej jak na przykład u innych, u Rekina Srebra, u Pana Na co ci to, Srebrne Prowokacje i tak dalej, Inwestor Amator, masz fajny materiał, na przykład jakość ich jest no tak naprawdę wspaniała. Moje są takie po prostu prezentowanie monet, zakupów, ale super, że jestem w tej, już zaczynam być w tej społeczności Silver Stackerów. Także to będzie tyle na ten materiał. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie wszystkich.